Witam, Paweł Sibiński, wypożyczalnia Autoalex. E, chciałem Wam dzisiaj zaprezentować nasz samochód kolejny, który mamy do wynajmu, nie do sprzedaży. E, tak naprawdę ten samochód już mamy od jakiegoś czasu, ale nie zdążyłem go Wam wcześniej pokazać, ponieważ samochód od razu pojechał na wynajem i właśnie wrócił dzisiaj z Chorwacji, więc został mocno przetestowany. E, jest to Volkswagen Caravella z dwa tysiące osiemnastego roku, dziewięciomiejscowa. Tak naprawdę to nie jest Caravella, bo to jest mm, Transportero Multivan Caravella, ponieważ samochód oryginalnie nie wyszedł w takim kolorze. Ktoś go wcześniej przemalował, co uważam, że jest genialnym rozwiązaniem i był zarejestrowany na dziewięć osób. Ale co my zrobiliśmy? To wyposażyliśmy go w dziewięć siedzeń, plus jeszcze cały komplet wszystkiego od Multivana. Trochę nam to czasu zajęło, niemniej jednak jakoś się udało to poskładać, więc mamy nieco lepiej wyglądającego transportera, którego po prostu nazwaliśmy Caravella. W dowodzie rejestracyjnym ma transporter, ale Was to i tak i tak nie obchodzi, bo przecież będziecie jechać nim na wakacje lub jakikolwiek inny wyjazd. Tak jak powiedziałem, auto z dwa tysiące osiemnastego roku, mniej więcej on wygląda tak. Macie do dyspozycji dwie ławki, znaczy jedną ławkę z tyłu, drugą ławkę z przodu, jedno pojedyncze siedzenie, które na przykład można wyjąć i stamtędy się wchodzi. Dosyć sporo ma, dosyć spory ma bagażnik, mimo tego, że nie jest to wersja long, a wygląda to mniej więcej tak. Więc dla tych, co się martwią, że się nie pomieszczą, pomieszczą się. Proszę bardzo. No i przejdę za kierownicą, bo tata, wujek lub ktoś, kto będzie jechał, na pewno będzie go to interesowało, jak tu jest wygodnie. Jest dosyć sporo miejsca. A jeżeli chodzi o Caravellę, e, klienci mi zadeklarowali, że wychodził między osiem i pół a dziewięć litrów teraz w trasie przy pełnym załadunku i nie wziął grama oleju. Mm, tak, my mamy samochody używane, nie kupujemy nowych, dzięki temu macie tak naprawdę brak limitu kilometrów. W leasingu jak są samochody, są tam limity kilometrów, tutaj tego nie ma. Więc każdy wyjazd, Chorwacja, Włochy, czy nawet w Polskę, gdziekolwiek chcecie. Auto jest oczywiście w pełni ubezpieczone, niczym się nie martwicie, jest, są na bieżąco serwisowane. Aleksandrów Łódzki, Targowa dwanaście. Udanych i bezpiecznych wakacji życzę.